Hej, wiecie co z Andresem?
Chodzi z głową w chmurach.
Trzeba go odsunąć od kubów z farbą, bo inaczej będzie katastrofa. A niech mój tata się dowie.
Pytam po prostu, czy ma zamiar przyjść.
Jasne.
Tak, mamy teraz zebranie z chłopakami z zespołu, więc będzie na pewno.
Dobra.
Hej, słuchajcie, nie widzieliście mojej książki? Czytałam i nie wiem, gdzie jest.
Nie, nie widziałem tej książki, Gary.
Dobrze, jeśli ją znajdziesz, to daj znać, bo dostanę burę, jeśli twój tato ją znajdzie.
Jasne, okej. Nie przejmuj się.
Dzięki.
Dobrze, jeśli macie zebranie, to pogadam z Andresem później. Pa, na razie.
Okej, pa.
Cześć.
Hej.
Cześć.
Cześć.
Na razie.
Pa.
Leon, co się stało? Co takiego ważnego masz nam do powiedzenia?
Może lepiej zaczekajmy na Andresa, żebyśmy byli wszyscy.
No ale po co czekać na Andresa? To takie straszne?
Nie, nie takie znowu strasznie straszne, ale...
Co jest takie straszne?
To, co ma do powiedzenia Leon, siadaj. Słuchamy.
Dobra. Nie wiem, czy słyszeliście, ale wezmę udział w trasie.
Bardzo dobrze!
To świetnie!
Wspaniale!
Tak, <laughs> ale chciałbym, żebyście wiedzieli, że nie zamierzam odłożyć spraw zespołu na bok, a wręcz przeciwnie. Kiedy tylko wrócimy z trasy, wznawiamy próby i tyle.
Nie, nie zgadzam się, Leon. Myślę, że najlepiej byłoby rozwiązać zespół.
Co? Ale...
Nie ma sensu go rozwiązywać, przecież niedługo wrócimy do pracy.
Ale nie wiemy, co może wydarzyć się później. Później na pewno też będą jakieś projekty w studio. Dlatego najlepiej będzie się rozstać.
Ale ta trasa nie potrwa długo. Jak wrócimy, to ja już nie będę uczniem studia, a wy macie czas.
Dopóki znowu nie poproszą cię o pomoc i znów zostawisz zespół. Ja bardzo szanuję twoją decyzję i ją rozumiem. Ale sorry, nie mogę czekać, aż każdy z was się zdeklaruje.
Tak, Leon, to smutna rzeczywistość, ale Diego ma rację.
To prawda, to wobec niego trochę niesprawiedliwe, żeby na nas czekał.
Tak, no nie możemy go prosić, żeby czekał, aż załatwimy swoje sprawy, nie sądzisz?
Tak, to prawda, ale czemu...
Hej, Leon, to zła wiadomość, ale tak będzie lepiej.
O! Cóż to za niesamowity zapach tu czuję. Ja w tej naszej kuchni nigdy jeszcze nie czułem takich pyszności jak w tej chwili, za co jestem ogromnie wdzięczny.
No cóż, bardzo dziękuję, ale to po prostu kurczak pieczony z frytkami i warzywami.
Nie, Noelia, jesteś w błędzie, to jest o wiele więcej. To prawdziwe mistrzostwo w wykonaniu mistrza, jakim jesteś ty.
Panie Ramalo, proszę nie przeszkadzać pańskiej narzeczonej. Ona teraz pracuje, a my chyba nie chcemy jeść obiadu na kolację.
Żebyśmy się rozumiały, nie jestem niczyją narzeczoną.
Dokładnie tak, niczyją. Nikt. Bardzo dobrze, bo tym właśnie jest ten mężczyzna. Nikim.
O nie, nie pozwolę sobie na taki brak szacunku.
A ja nie pozwolę panu, żeby rozpraszał pan moją podwładną.
Wyjaśnijmy sobie coś. Nie jestem ani narzeczoną Ramalo, ani tym bardziej pani podwładną. Tak więc proszę mnie nie mieszać w te państwa niedorzeczne kłótnie. Dziękuję.
<laughs> Jasne, przepraszam, ale pani sama się w to wmieszała. Kto pani kazał kraść mi narzeczonego?
Ja niczego nikomu nie ukradłam, człowieku.
Kobieto! Kobieto!
Jedną chwilę. Noelia ma rację. Odkąd zaproponowała mi kawałek tiramisu...
Pan je zjadł! Zdrajca! Zjadł pan tiramisu!
O co chodzi? O co chodzi? To niesamowite! Cały czas krzyczycie, całymi dniami! Co się znowu dzieje?
On zaczął! Proszę nie zrzucać na mnie winy!
Ona zaczęła, bo z zazdrości aż jej się w głowie
Koniec, koniec,
Proszę nawet na mnie nie patrzeć!
poprzewracało.
koniec, koniec! Dosyć!
Nie.
Ciągle się kłócicie, żyjecie ze sobą jak pies z kotem, jak dwójka wrogów! Co jest? Starczy, co tym razem?
Proszę pana, gdyby nie zatrudnił pana Ramallo, to absolutnie do niczego by tutaj nie doszło.
Nie pozwalam pani, nie będzie tak, że to przez panią stracę swoją pracę.
Przepraszam.